Dzień dobry i dziś robimy challenge, gdzie będziemy grali trzy gry. To jest nienormalne, bo ja będę grał to na padzie. Tak, dziś dostałem nowy pad i teraz się pokażę zdjęcie niego i on jest piękny, on się świeci. Uff, tak ładny. Ale będziemy go testować w Fortnite, w Rocket League'u, a potem w Beam and Drive'ie. Więc już zacznijmy grę. Pierwszo gramy w Fortnite'a, potem w Rocket League'a, potem Beam and Drive. My już jesteśmy w grze i kurde się event dzieje. Czekaj, bo mi pad się kurde wyłączył. Nie wiem czemu. Dobra, już jesteśmy, ale jakiś kurde King Kong był teraz. Nie wiem czemu był King Kong. Gramy takim pięknym, czerwonym, świecącym padem. Wow, czekaj, auto jest. Nie mówiłem, że jestem najlepszy. Czekaj, ja... Tak się strzela. Okej. Dobra. Bardziej jakiś typ jest. Dobra, zobaczmy. Uuu, nice. Ej, to był mój najlepszy kill w karierze. Spada, oczywiście. Uuu, skąd ty to masz? Pewnie ma z tych King Konga czy co, czy tam Godzilli, bo teraz jest King Kong i Godzilla w grze. Co jest, coś Godzilla zabił? To trochę dziwne. Amo. Let's go! Typa. Teraz mam go. Chyba to jest bot. Nice. Trudno, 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 trudno. Nawet, e, nawet można się szybko przyzwyczaić do tego grania na padzie. Następny typ. O, <gasps> o jo, prawie zginąłem, prawie zginąłem akurat tam. Dobra, zabiliśmy już pięć typów. Czy wygramy to? Czy wygramy to? Bym się nawet cieszył z top dziesięć. Bym się bardzo, bardzo cieszył z tego. Czekaj, jak się... No dobra.
O, typ. Z dziewięćdziesiąt krak. O. Uuu. Następny? Gdzie? Gdzie on jest z tyłu? No, oczywiście, że tak. Nice! jedenaście typów zostało. O, ale mnie podbiło pięknie. Chodzimy z tego. A gdzie ty, bambolu, jesteś? Ty boisz się mnie, a mi rozwalasz całe auto. Tak, bez sensu. Mam cię na słabej pozycji. No nie. No nie! G G. Dobra, następna gra, na której będziemy testować, to będzie Rocket League. Don't pause, press play, to akurat będę play robił. Zróbmy fajne auto. Jakieś Dobra, już jesteśmy w normalnym meczu. Więc testujmy to. Dobra, wszystkie ustawienia zobaczmy. Do przodu to się normalnym tym, do tyłu triggerem prawym. Boost jak... A tak się skacze, dobra. V to się boost robi. Nie, nie V, sorry. Tylko A się tak do przodu leci. Uhuhuhu. Na klawiaturze, bo ja jestem klawiatura player. U, u. Wchodzi. Let's go, jestem najlepszy w tą grę. I, tak. Okej. Trzeba po prostu te. Nie. Myślałem, że samobój będzie.
Myślałem, że to wybiłem, ale fajny. Co jest? Patrz, jakie fajna eksplozja będzie. Prawie Coxir Pincha wtedy tam zrobiłem. Nie! Mi strzelił. Kurde. Dobry gol akurat. Mogłem tam być, bo ja zapominam, jak boosta się robi. I zapominam też, jak się idzie do przodu. Myślę, że się idzie do przodu jak na Fortnite. I na typikalnych innych grach, ale gdy jesteś w aucie, to raczej się tym triggerem to robi. Bum. Uuu, wyszło? Weszło! Uuu. O, mam idealną piłkę. Mam idealną piłkę. No i ja nie trafiam. A jak się leci? Czekaj. Normalnie pewnie... A? No nie. Jakbym, kurde, nie zrobił boosta. Dobra. Ja nie umiem. Ja nie umiem lecieć. Czekaj, jak się leci? Gol. Gol, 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 gol. Let's go! O co chodzi? Nie. To, to było ładny gol akurat. Tak, pacnęło idealnie na moim aucie. Jak coś, ten pad się nazywa Steel Play. No nie, no nie, no nie, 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 nie. Dobra, to nie wchodzi. Jak coś, ten pad się nazywa Steel Play i ja mam ten czerwony, ale wydaje mi się, że jest jeszcze czarny i niebieski. Nie gadaj, wchodzi? Nie, nie wchodzi. Nie wchodzi! Nie! Przepraszam, to było dziwne. Ale nie, jak to nie wchodzi? Nie! Chyba sobie żartuję. Nie. Ja głupi jestem chyba. Dobra, to już wszyscy wiemy, że przegraliśmy tą pierwszą grę. Ale za to zagramy drugą, żeby nikt się nie smucił. No i nie. <laughs> No nie, bo on mnie bumpnął. Dobra, G G's, ale zagramy w drugą. I start teraz. Niestety, jak to? Dałem gotowość. Zapomniałem, że to dołącza z tym samym typem, co grałeś. Wchodzi? Nie, nie wchodzi, nie wchodzi. Wchodzi! Uuu! Jak to weszło? Co jest? Czekaj. Co? Nie. Okej, dobra. Myślałem, że będę najgłupszym graczem w Rocket League. No nie, ja jestem głupi. Ja nie trafiam w piłkę, kurde. Nie! Prawie to obroniłem! Prawie to obroniłem. Szybkie będzie jakieś. No tak. Kurde, prawie obroniłem. Jakbym miał więcej trochę dopalacza, to bym to obronił. Patrzcie. Aha! Aha, bo w powietrzu lecieć. Ja głupi jestem. Ja jestem głupi.
No nie. Lecimy z tym, no. Chyba se żartujesz. Ty chyba se żartujesz. No nie, nie, ja już poddaję ten mecz. Ale dobra. Wszyscy. Było bardzo dobrze w Rocket League. Ale teraz przechodzimy do Beam and Drive. Dobra. Dobra, już jesteśmy w trzeciej grze, czyli Beam and Drive. I będziemy włączać. No nie, mi się pad znowu wyłączył. Dobra, jesteśmy. Powinniśmy być. Dobra, jesteśmy. Teraz Beam and Drive ma jakieś nowe gierki. Cześć. A, tak się to robi. Okej, dobra. Beam and Drive ma nowe mapy. W sumie ja je dodałem. Ale to można nazwać, że Beam and Drive ma nowe mapy. Ale będziemy testować ją na bam, bam, bum. Na czym możemy? O, na naszym ulubionym West Highwayu. A, musimy spawn dać. Jestem super mądry, jak zawsze. Dobra. Czemu tak robisz, gra? Nie wiem, ja mam jakiś bug ostatnio z Beam and Drive'em, że mi tak leci. Co ty robisz? Tył, więc to jest dziwne. A i teraz mogłem ostatnio zmienić na Kimi, żeby było bardziej jakby po polsku, żeby wszyscy rozumieli na przykład. E, więc lepiej jest. Ogólnie ten pad jest bardzo dobry, wygodny jest. To najlepsze jest, bo on nie jest taki metalowy, serio. Ma wygląda jak metalowy, tylko nie jest, bo on jest taki z tego. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest jakiś specjalny na... No i praktycznie tylko słychać mojego pada, jak jakieś... Jeśli słychać mojego pada, to sorry. Ej, ty, czy ja włączyłem światło? Nie wiem, nie, chyba nie. Uj, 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 uj. Aha. Dobra, dobra, przepraszam. Czemu ja ciągle do nieba lecę? Ups. Przepraszam. Chłopie, Superman jestem. Lecę. Nie widzę tam zeba. Koło mi się rozwaliło.
Co? Aha. Um, zły przycisk. Super ekstra pomysł. No i właśnie wiem, to jest problem. Fun stuffy. Force, force fielda dajemy. Nikt nie chce podjeść, podjechać do mnie, bo coś super ekstra się stanie. Bye bye. Bye bye. <laughs> Tak fajnie. Wybijać wszystkich na kamienie. On wjedzie idealnie w kamień. On idealnie w kamień wjedzie. Albo w te auto. On w kamień? Ty w kamień może? Ej, lubisz kamienie? No chyba. Ja też. O, siema. Bum. I wjedź w kamień. Ty też wjedź w kamień, jak lubisz. O, dobra. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało. A jeśli tak, to może subskrybujcie, lajkujcie, ale nie proszę nikogo. Bo i tak nic nie zarabia.